Trzy słowa wystarczyły, by zburzyć internet i uciszyć Madryt, a Robert Lewandowski po wielkim finale przerywa milczenie i w spektakularnym stylu pokazuje, kto tu rządzi, wrzucając do sieci zdjęcie, które stało się wiralem w zaledwie kilka godzin. Wystarczyły zaledwie trzy krótkie słowa, by Robert Lewandowski rozpalił wyobraźnię milionów kibiców na całym świecie i w symboliczny sposób podsumował to, co wydarzyło się w niedzielny wieczór na gorącej ziemi w Arabii Saudyjskiej, gdzie FC Barcelona w wielkim stylu obroniła tytuł i ponownie zasiadła na tronie hiszpańskiego futbolu. To był wieczór pełen magii emocji i zwrotów akcji, a jego finał przeniósł się z murawy stadionu w Dżuddzie do wirtualnej przestrzeni, gdzie kapitan reprezentacji Polski po raz kolejny udowodnił, że jest nie tylko wielkim sportowcem, ale i globalną marką przyciągającą uwagę jak magnes. Robert Lewandowski zareagował w mediach społecznościowych na triumf FC Barcelony w finale Superpucharu Hiszpanii w sposób, który zelektryzował internautów, a jego wpisy zyskały ogromną popularność, bijąc rekordy polubień w ekspresowym tempie. Aby zrozumieć wagę tych trzech słów, musimy jednak cofnąć się do wydarzeń boiskowych, które doprowadziły do tej euforii. W niedzielny wieczór FC Barcelona stanęła przed najtrudniejszym z możliwych wyzwań, mierząc się w bezpośrednim starciu o trofeum ze swoim odwiecznym rywalem Realem Madryt. El Clasico to zawsze coś więcej niż mecz, to wojna nerwów i prestiżu, a stawka finału Superpucharu Hiszpanii rozgrywanego w saudyjskiej Dżuddzie tylko podbiła temperaturę tego widowiska. Ekipa Hansiego Flicka przystępowała do tego spotkania z jasnym celem obrony tytułu wywalczonego przed rokiem i udowodnienia, że ich dominacja nie była przypadkiem. Mecz od samego początku był niesamowitym widowiskiem trzymającym w napięciu do ostatniego gwizdka sędziego. Ostatecznie po zażartej walce i wymianie ciosów FC Barcelona pokonała Real Madryt 3-2, co jest wynikiem, który idzie w świat jako dowód na siłę charakteru Dumy Katalonii. Sam Robert Lewandowski miał w tym triumfie udział absolutnie kluczowy i niepodważalny, co jest najlepszą odpowiedzią na wszelkie wątpliwości, jakie pojawiały się wokół jego osoby w ostatnich dniach. 37-letni napastnik, który w półfinale był oszczędzany i oglądał mecz z ławki, tym razem wystąpił w podstawowym składzie, udowadniając, że na najważniejsze mecze wciąż jest niezastąpiony. Jego obecność na boisku od pierwszej minuty była sygnałem dla rywali, że Barcelona wytacza najcięższe działa. Lewandowski nie zawiódł zaufania trenera i w kluczowym momencie pierwszej połowy pokazał swój geniusz. W czwartej minucie doliczonego czasu gry tuż przed gwizdkiem zapraszającym piłkarzy do szatni polski snajper wpisał się na listę strzelców w sposób niezwykle efektowny i technicznie doskonały. Bramka zdobyta efektowną podcinką była majstersztykiem, który podciął skrzydła królewskim w idealnym momencie, dając Barcelonie przewagę psychologiczną przed drugą odsłoną. Ten gol to esencja klasy Lewandowskiego, spokój, opanowanie i zabójcza precyzja w polu karnym. Swój występ zakończył w 66. minucie, gdy przy korzystnym wyniku zastąpił go Ferran Torres, ale swoje zadanie wykonał w 100%, dokładając cegiełkę do końcowego sukcesu. Oczywiście ten wieczór miał też innego wielkiego bohatera w barwach Blaugrany. Brazylijczyk Rafinha był nie do zatrzymania i popisał się dubletem, będąc motorem napędowym ofensywy.
Dla Realu Madryt gole zdobywali niezawodny Vinicius Junior oraz Gonzalo Garcia, ale to było za mało na tak dysponowaną Barcelonę. Jednak to, co działo się po ostatnim gwizdku sędziego i po ceremonii dekoracji, przeniosło się do mediów społecznościowych, gdzie Robert Lewandowski postanowił podzielić się swoją radością z fanami. Niedługo po zakończeniu spotkania, kiedy emocje wciąż buzowały, a konfetti jeszcze opadało na murawę stadionu w Dżuddzie, Robert Lewandowski zamieścił na swoim oficjalnym profilu na Instagramie serię zdjęć, które natychmiast stały się hitem sieci. Pierwsze z nich przedstawiało całą, szczęśliwą drużynę podczas dekoracji z pucharem wzniesionym w górę w geście triumfu. Kolejne fotografie to dynamiczne kadry z samego meczu pokazujące walkę i zaangażowanie Polaka. Podpis pod tymi zdjęciami był krótki, zwięzły, ale niosący potężny ładunek emocjonalny. We beat it, czyli zrobiliśmy to, napisał Lewandowski, dodając do tego wymowną ikonę złotego pucharu. Te trzy angielskie słowa wystarczyły, by wyrazić wszystko: dumę, radość, ulgę i poczucie spełnienia misji. Nie trzeba było pisać elaboratów, by kibice zrozumieli przekaz. Zrobiliśmy to, my drużyna, my Barcelona, my zwycięzcy. Jego wpis zyskał ogromną popularność w tempie, które może zawstydzić największych influencerów świata. Dość powiedzieć, że w ciągu zaledwie 6 godzin od publikacji post zdobył prawie 530 tysięcy polubień, a licznik ten wciąż bił jak szalony. Sekcja komentarzy została zalana falą gratulacji i słów uznania. Wielu kibiców Barcelony z całego świata gratulowało Polakowi świetnego występu, pięknego gola i wkładu w zdobycie trofeum. Fani dziękowali mu za walkę i za to, że wciąż jest liderem, na którego można liczyć w starciach z Realem Madryt. Ale to nie był koniec aktywności naszego mistrza w sieci. Chwilę później, kiedy pierwsza fala euforii nieco opadła, Lewandowski dodał jeszcze jeden wpis, który okazał się jeszcze większym hitem. Ten z kolei zawierał bardziej intymne i spontaniczne zdjęcia wykonane już wewnątrz szatni, gdzie piłkarze świętowali sukces we własnym gronie z dala od kamer telewizyjnych. Te zakulisowe ujęcia pokazujące autentyczną radość zmęczonych, ale szczęśliwych zawodników odbiły się jeszcze szerszym echem w internecie. Ten drugi post polubiło ponad 900 tysięcy internautów, co jest wynikiem wręcz kosmicznym i pokazuje, jak wielką sympatią cieszy się Lewandowski. Prawie milion polubień pod zdjęciami z szatni to dowód na to, że kibice są spragnieni takich obrazków, chcą widzieć swoich idoli uśmiechniętych i zjednoczonych. Robert doskonale wyczuł ten moment, dzieląc się z fanami tą chwilą chwały. W tej całej fecie nie zabrakło również polskiego akcentu ze strony drugiego z naszych reprezentantów. Na sukces Dumy Katalonii zareagował też rezerwowy w tym meczu bramkarz Wojciech Szczęsny, który choć tym razem nie pojawił się na boisku, to był ważną częścią zespołu i wspierał kolegów z ławki. Szczęsny, który słynie z poczucia humoru i dystansu do siebie, również zamieścił na Instagramie kilka zdjęć wykonanych podczas świętowania z kolegami na murawie i w szatni. Jedno z nich podpisał w sposób niezwykle intrygujący i dowcipny, używając słów déjà vu. To krótkie sformułowanie miało drugie dno i było czytelnym nawiązaniem do historii. Szczęsny prawdopodobnie nawiązywał w ten sposób do wygranej jego ekipy 5-2 z Realem Madryt w finale ubiegłorocznego Superpucharu. Wtedy sytuacja była jednak zupełnie inna dla samego bramkarza. W tamtym pamiętnym spotkaniu zagrał on w wyjściowym składzie, będąc kluczową postacią aż do fatalnego momentu.
W 57 minucie obejrzał czerwoną kartkę za faul na Kylianie Mbappé, co było dramatycznym zwrotem akcji. Tym razem Szczęsny mógł świętować bez cienia goryczy związanej z wykluczeniem, ciesząc się z wygranej jako pełnoprawny członek zwycięskiej ekipy. Jego déjà vu odnosiło się więc do samego faktu pokonania Realu i zdobycia pucharu, co staje się powoli miłą tradycją dla Barcelony w Arabii Saudyjskiej. Reakcje Lewandowskiego i Szczęsnego w mediach społecznościowych pokazują, jak ważny był to triumf dla atmosfery w zespole. Barcelona potrzebowała tego sukcesu, by uciszyć krytyków i nabrać wiatru w żagle na drugą część sezonu. Wygrana z Realem Madryt zawsze smakuje wyjątkowo, a sposób, w jaki została osiągnięta po twardym boju i przy wydatnym udziale liderów takich jak Lewandowski, buduje morale. Trzy słowa We beat it stały się hasłem przewodnim tego wieczoru. Robert Lewandowski nie musiał pisać nic więcej. Jego gra, jego gol podcinką i ten krótki wpis powiedziały wszystko. Król wrócił na swoje miejsce, a puchar jedzie do Barcelony. Te miliony polubień pod zdjęciami to nie tylko liczby, to dowód na to, że legenda Lewandowskiego wciąż jest żywa i że kibice wciąż wierzą w jego magię. Zrobiliśmy to, napisał Lewy i miał rację. Zrobili to w wielkim stylu, a on sam po raz kolejny zapisał się w historii El Clasico złotymi zgłoskami. Teraz Barcelona wraca do domu z tarczą, a my możemy być dumni, że Polak znów był na ustach całego świata i to w tak pozytywnym kontekście. Sukces w Superpucharze to dopiero początek, apetyt rośnie w miarę jedzenia. Czy te trzy słowa będą prorocze również w kontekście La Ligi i Ligi Mistrzów? Czas pokaże, ale po takim wieczorze wiara w sercach kibiców Blaugrany płonie na nowo.